Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji kandydata na burmistrza miasta Dębica, pana Grzegorza Kryckiego. Chciałbym bardzo serdecznie powitać prezydenta miasta Rzeszowa, pana Konrada Fijołka. Witam bardzo serdecznie kandydata Koalicji Obywatelskiej na burmistrza miasta Dębicy, pana Grzegorza Kryckiego. Witam bardzo serdecznie kandydatów do Rady Miasta Dębica, najlepszą drużynę Koalicji Obywatelskiej. Teraz o zabranie głosu bardzo serdecznie proszę pana prezydenta miasta Rzeszowa, pana Konrada
Szanowni Dębiczanie, drogi Grzegorzu, wszyscy wspaniali kandydaci. Rzeczywiście z wielką przyjemnością zawsze zaglądam do Dębicy i tym razem również, ponieważ jest to miasto bliskie mojemu sercu, mam tutaj część bliskiej mi też rodziny i dobrze, wydaje mi się, Dębicę znam. A dzisiaj pozwoliłem sobie przyjechać do Państwa, do Dębiczan, z takim ważnym, wydaje mi się, przekazem. Przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę Państwa na to, że warto jest budować jedność w swoich miastach. Tak jak ja trzy lata temu, startując na urząd prezydenta miasta Rzeszowa, udało mi się wokół swojej osoby zebrać przede wszystkim wsparcie wszystkich najważniejszych prodemokratycznych podmiotów politycznych, ale oprócz tego organizacje lokalne, samorządowe, organizacje pozarządowe, społeczników i w ten sposób, budując drużynę, jest szansa na to, że przede wszystkim odpowie się na potrzeby mieszkańców. To nie chodzi o sam proces wyborczy, ale o to, aby budować wiarygodną drużynę, która zna potrzeby mieszkańców. Cieszę się bardzo, że Grzegorzowi Kryckiemu udało się zbudować taką drużynę z listy Koalicji Obywatelskiej, ale wspieraną przez wszystkie podmioty prodemokratyczne. Podmioty prodemokratyczne, które trzy lata temu w Rzeszowie e, urodziły się, e, żeby zwyciężać, a potem trzy lata później, piętnastego października, rzeczywiście zwyciężyły w całym kraju. I dzisiaj ta koalicja stanowi koalicję, która daje nadzieję dla samorządów. Daje nadzieję, że samorządy nie będą już dzisiaj podlegały centralizmowi, nie będą klientami politycznymi, ale będą samostanowiły. I to jest najlepsza drużyna prodemokratyczna, jaka może być. Cieszę się i gratuluję wam wszystkim, że jesteście tak fantastyczną, dużą, liczną drużyną. Zwracam uwagę Dębiczan, żeby zobaczyli, jak rzeczywiście jest to liczna, fantastyczna i uśmiechnięta grupa ludzi. Społeczników, jak powiedzieliśmy, ludzi, których demokrację mają w sercu, ale najbardziej w sercu mają samorząd. I ten pozytywny przekaz, mam nadzieję, że państwo dostrzeżecie i poprzecie. Ale jest też drugi element, o którym chciałbym powiedzieć w przypadku Grzegorza. To jest osoba, która urodziła się w Dębicy, wychowała, tu pracuje i temu miastu poświęciła całe życie. Tak jak i ja w Rzeszowie, dokładnie w tej samej sytuacji będąc, byłem jedynym kandydatem, który urodził się w Rzeszowie, wychował i mieszkał i, i oddał całe życie swojemu miastu. Dlatego taką bliskość widzę w, w, w sobie i w kandydacie Grzegorzu, ponieważ on również temu miastu o wiele lat od samego początku się poświęca. Czy to jako społecznik, działacz rad osiedlowych wieloletni, czy też jako sportowiec i, i działacz sportowy, bo przecież był prezesem klubu, ale dzisiaj jest znakomitym sportowcem, któremu czasem zazdroszczę, jak widzę, jakie kolejne maratony przebiegł i jak bardzo jest zdeterminowany, jak widać, że jest człowiekiem, który od początku do końca potrafi sprawy doprowadzić do końca. I to jest kolejny obszar, w którym się angażował, ale przecież zna doskonale też sprawy miasta, bo od wielu lat w miasto się angażuje, czy to społecznie, czy to, jako, czy to zawodowo, bo dzisiaj przecież w przedsiębiorstwie komunalnym. Sam z Grzegorzem znam się już pewnie ze dwadzieścia parę lat i obserwowałem go przez te lata, jak działał na rzecz swojego miasta. Myślę, że jest dzisiaj najlepszym kandydatem dla tego miasta i jestem głęboko przekonany, że tak jak wiele lat oddawał swoje pasje, tak samo zrobi to po zwycięskich wyborach. Zna się w zasadzie na, na, na tych sprawach społecznych, zna się na przedsiębiorczości, zna się na sprawach komunalnych, zatem wydaje mi się, że jest dobrze do tego przygotowany. Stąd moja dzisiaj obecność, stąd chęć zwrócenia uwagi Dębiczan. Tak jak ja miałem cztery lata temu. Wszyscy, trzy lata temu, przepraszam, wszyscy udawali, że są rzeszowianami, wszyscy mówili, że kochają to miasto, ale większość z moich kontrkandydatów w ogóle w nim nawet nie mieszkała. Zatem trzeba na to zwrócić uwagę, trzeba zwrócić uwagę na autentyczność, na to, kto rzeczywiście kocha swoje miasto, kto tu oddał temu miastu wszystko. A takim na pewno jest Grzegorz. Grzegorzu, zatem oddaję ci pewnie głos teraz trochę i z wielką przyjemnością było dla mnie przyjechać tutaj dzisiaj do ciebie. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie prezydencie, dziękuję prywatnie Konrad. Rzeczywiście znamy się ponad dwadzieścia lat. Pan prezydent tak dużo powiedział, że chyba wyczerpał cały <laughs> repertuar, co jeszcze mógłbym powiedzieć, zachwalając mnie i miasto. Powiem szczerze, że jak brać przykład, to z najlepszych. Brać przykład to z Rzeszowa. Sami widzimy, jak Rzeszów się bardzo ładnie rozwija, jak, jak ta współpraca z przedsiębiorcami, z, z mieszkańcami idzie cały czas do przodu. Byłem, miałem okazję być na, na konferencji pana prezydenta, oglądając, jak to miasto się rozwija, ile, ile inwestycji zostało przeprowadzonych, to tak powiem szczerze, z łezką w oku, że nam naprawdę jeszcze dużo brakuje. I nie ukrywam, że chciałbym brać przykład z tego miasta. Nie jest to daleko, jest to tylko tyle, co akurat nie maraton do Rzeszowa. Także <laughs> czasem może być, nawet mogę, mogę podbiec i zobaczyć pewne rzeczy. Myślę, że pan prezydent będzie nam w wielu sprawach, to znaczy może pracownicy bardziej, pan prezydent, bo wiem, że jest zawsze zajęty, pomoże nam w wielu wielu nowych inwestycjach, pomoże nam, pod, żeby ściągnąć przedsiębiorców. Mamy bardzo dobry, bardzo dobre miejsce, mamy autostradę, mamy te dwa zjazdy, mamy kolej. Także le, lepszych miejsc sobie chyba trudno wymarzyć. Mamy też tereny pod inwestycje. Chcielibyśmy to skorzystać z tego dla przedsiębiorców. Jeśli przedsiębiorcy będą się tu rozwijać między innymi, no i to będą miejsca pracy. Jeśli będą miejsca pracy, to tak samo zostaną tutaj ludzie w tym mieście. No jak wiemy, od kilku lat miasto się troszkę wyludnia, pewnie kosztem Rzeszowa, bo, bo tam są te większe ośrodki. Chcielibyśmy, żeby tu zostali, żeby, żebyśmy po prostu tu byli dla siebie wszyscy razem.
Dziękuję. To pozwól, że jeszcze dodam do tego, co powiedziałeś w takim razie. Mówiąc o współpracy, to bardzo ważne. Dzisiaj Rzeszów i nasz region, całe Podkarpackie, stał się regionem bardzo strategicznym. Przyciągamy wielu ludzi z całego świata, a także potencjalnych inwestorów. Chciałbym też wyraźnie zadeklarować, że współpracując razem, na pewno w pasie wzdłuż autostrady, od Dębicy do Rzeszowa i nawet do granicy, to jest ogromnie ważne miejsce z potencjałem do lokowania kolejnych inwestycji. Skoro Grzegorz zadeklarował, że macie fantastyczne tereny inwestycyjne, których czasami Rzeszowowi brakuje już, to my, to my <clears throat> chętnie powspółpracujemy i niektórych inwestorów podeślemy też do Dębicy, bo o tą współpracę właśnie tutaj chodzi, żeby równoważyć, równoważyć tą współpracę, żeby równoważyć rozwój, a mamy wszyscy razem szansę.
Ale nie oddamy. <laughs>
Jeśli będziemy współpracować, a nie rywalizować, to wszyscy na tym skorzystają. Także to deklaruję po twoim zwycięstwie.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Właśnie o to chodzi. O nie rywalizację, tylko o współpracę. Przez te ostatnie lata troszkę żeśmy stracili, ale teraz jest czas, żeby to wszystko nadrobić. Chcemy iść do przodu. Dębica razem.
Zatem, szanowni Państwo, pozwólcie, że już oficjalnie, Grzegorzu, udzielam Ci wielkiego, wielkiego poparcia w wyborach na kandydata.
Dziękuję, panie prezydencie.
Jestem przekonany, że dasz radę, bo znam Cię już tyle lat, jak powiedziałem. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.